Jak walczyć w tym roku z chowaczem? Najgorszym roku, jeżeli chodzi o dostępną gamę insektycydów dla rzepaku na wiosnę. Czy wszystkie choroby w rzepaku na wiosnę są takie same do zwalczania? Czy wszystkie produkty, które znacie, tak samo działają? I czy ten najbardziej popularny, najbardziej reklamowany naprawdę jest taki dobry teraz na te wiosenne stosowanie w rzepaku, jak o nim piszą, a także jak o nim mówią rolnicy? O tym wszystkim będzie w tym materiale, pierwszym w historii Hektara Wiedzy poświęconym zabiegom chemicznym na T jeden w rzepaku ozimym. Zapraszam Was na portal. Niebawem wykład.